Reksio i Miasto Sekretów. Wersja demonstracyjna. Rozpocznij. Czy na pewno chcesz? Tak.
No mówię ci, że coś tam wtedy widziałem, Reksiu. No taką jakby poświatę. Nie, nie elektryczną od węgorzy i nie. Nie było to też przysłowiowe światełko na końcu tunelu. Nie wiem. Gogle miałem zaparowane. Jak wreszcie wyciągniemy piecyk, to będziemy mogli odbudować akwalung i... No, coś się przyczepiło do naszego magnesu. Odważnie! No to klops. To był nasz jedyny magnes. Dobrze kombinujesz, Reksiu. Czymś metalowym wyłowić magnes. No właśnie, czym? Co metalowego można przywiązać na końcu wędki? Haczyk. Oczywiście, genialne. No to już. Mamy. Ja mam. U mnie w piwnicy wisi pod sufitem. Odstrasza dżdżownicę. Ja nie mogę. Muszę trzymać wędkę. Ty idź. No, pod łóżkiem w komnacie hibernacyjnej, no. No tylko nie obudź mi Moli na Boga twaroga. Nie, no niech jeszcze z miesiąc pośpi. Trzymam wędkę, oj, jak trzymam, zobacz.
Ominąwszy śpiącą Molly, dzielny pies Reksio przecisnął się przez wąski korytarz i znalazł się w norze, która zgodnie z wytycznymi była piwnicą Kretesa. Natychmiast po prawej stronie pojawiła się ikona zadania do wykonania. Zadania zdobyć haczyk. Reksio bezzwłocznie wziął się do roboty. Zdobyć haczyk. Żółte coś wystające zza kotary okazało się olbrzymiej wielkości plastikową imitacją żółtego sera. Wymamrotał pod nosem zdziwiony Reksio i schował ser do kieszeni. Reksio przystawił pralkę nieco bliżej wielkiej figury. Za pralką stał sobie zagubiony autoportret Kretesa z okresu mroczno-niebieskiego. Reksio podniósł portret i zwrócił uwagę, że Kretes nie ma uszu. Obu. W ogóle.
Autoportret Kretesa posłużył za wygodną kładkę. Reksio przystawił ser do pralki i odetchnął z ulgą. Ser bowiem ciążył mu w kieszeni niemiłosiernie. Reksio chwycił za haczyk i pociągnął mocno. A jednak był w tym wszystkim jakiś haczyk. Tymczasem zaniepokojony przedłużającą się nieobecnością przyjaciela Kretes, wprawdzie niechętnie, ale jednak, postanowił go odszukać.
Tak, ominął mnie śpiącą i przecisnął się przez wąski korytarz.
No skąd wiesz, skoro spałaś?
Głos narratora mnie obudził.
No dobra, idę po niego. O matku, na Boga Twaroga! A co to za nieład? Reksiu! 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 No chyba spadł w tę mroczną czeluść. Muszę go ratować! Muszę wybudować windę i się tam opuścić w tę oto mroczną czeluść. Reksiu! Reksiu, jesteś tam? Oj, trzeba było czymś zabezpieczyć tę zapadkę, a nie przykrywać dywanem i liczyć, że jakoś to będzie. Kolejny punkt dla rozsądku. Stan rywalizacji zatem to Kretes 3, rozsądek 507. Echo! Echo! O, mam szczęście. Komplet materiałów do zbudowania windy. Komplet runął w przepaść. Ale ze mnie jednak nie zdara.
Zbudować windę i zjechać nią do dziury.
Zbieram ziarenek w garstkę. Żelazny zapas makaronu na wypadek konfliktu nuklearnego. Żelazny dosłownie i w przenośni. Leży tu ponoć od lat 70. O, miska, którą dostaliśmy od Reksia na rocznicę.
Znalazłszy zarówno miskę, jak i ziarno, Kretes pomyślał, że mógłby je połączyć na panelu kieszeni, aby otrzymać nowy przedmiot.
Co? Na pewno tak nie pomyślałem. Jeśli chcesz wiedzieć, to myślałem akurat o bawełnie i o jej roli we współczesnym świecie.
Połącz miskę z ziarnem. To taka podpowiedź.
No dobra, już dobra, ale sam bym na to też wpadł. O matku! Połączyłem miskę z ziarnem i otrzymałem miskę z ziarnem. To niewiarygodna nowość. Diesel, chodź tu, chomiczku. Mniam, mniam, cacy dla gryzu.
Pójdziesz ze mną, dobra? No, zawsze chciałem mieć dużą klatkę. Łańcuch, jakże przydatny. Odklejam od podkładu, o! Udało się! Łańcuchów nigdy nie za wiele. Czary mary i siup! Łańcuch na przykład rowerowy, gotowy. Montuję zwój z makaronem. Tu wiążę solidny supeł. O! Siedź i się nie ruszaj, dopóki nie powiem. No i proszę, jaki jestem zmyślny. Reksiolot napędza teraz kołowrót. To będzie doskonała kabina. Ruszaj, diesel, ruszaj, no wysil te krótkie łapki. O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Powoli.
Haczyk, ten z piwnicy, a zatem Reksio musiał tu dotrzeć.
Dowiedzieć się, co stało się z Reksiem. No kret mnie zalewa powoli.
Witam i dzień dobry.
Dla kogo dobry, dlatego dobry.
Dla kogo, dla tego, szukam kolegi.
A ja nic nie widziałem, ja tu tylko moknę.
A może gdybym...
To wtedy może
Stąd leci.
zlikwidować wyciek z rur. No, z deszczu pod rynnę.
I stąd kapie. No kręć się.
Mnie zalewa.
Tu nie leci. Tu się nie przelewa.
No, z deszczu pod
A ten tak. Tu się nie przelewa. Przekręcam.
Można rzec, że
Stąd leci. No kręć się. Stąd leci. Przekręcam.
Można rzec, że
Stąd leci. A tu nie leci.
O kret mnie zalewa powoli.
Stąd leci. No kręć się. Stąd leci. A ten tak.
No, z deszczu pod
A tu nie leci. O!
Z deszczu pod rynnę.
I stąd kapie. A ten tak. I stąd kapie.
A można rzec, że to piasmut.
O! Stąd leci. A ten tak. A tu nie leci.
No, z deszczu pod rynnę.
Przekręcam. Stąd leci.
Można rzec, że to piasmut.
A ten tak. O! Tu się wylewa. O! I stąd kapie.
Mnie zalewa powoli.
Stąd leci.
O kret mnie zalewa powoli. O kret mnie zalewa powoli.
O! Stąd leci. Przekręcam. Stąd leci.
No, z deszczu.
No kręć się. Tu się nie przelewa. Przekręcam. Stąd leci.
Można rzec, że to piasmut.
Przekręcam. I stąd kapie. Tu się nie przelewa.
No, z deszczu pod rynnę.
Tu się nie przelewa.
O kret mnie zalewa powoli.
O!
Można rzec, że to piasmut.
Stąd leci. Przekręcam. A tu nie leci.
O kret mnie zalewa powoli.
Tu się wylewa. O! Tu się nie przelewa.
No, z deszczu pod rynnę.
Stąd leci. No kręć się. Tu się wylewa.
No, z deszczu pod rynnę.
No, z deszczu pod rynnę.
O! Tu się wylewa. O!
Można rzec, że to piast
A tu nie leci. No kręć się. Stąd leci.
No, z deszczu pod rynnę.
Przekręcam. A tu nie leci. I proszę bardzo, nie leci. Panie, żyje pan?
No, żyje. Ale co to za życie?
Moment, zaraz tam do pana podejdę. No i?
No i bardzo panu dziękuję. Wzruszył mnie pan taką szczerą chęcią pomocy. Rzadko się to zdarza ostatnio. Nazywam się Alfredo.
Kret Kretes, bardzo mi przyjemnie.
No właśnie, mi też.
No, to widział pan mojego kolegę? Taki wysoki, raczej białawy, bez wąsów chyba.
Ciii. Oczywiście, że widziałem. Jak mogłem nie widzieć? Wszak tu siedzę. Zabrali go.
Kto? Gdzie?
No, strażnicy, rewolucjoniści pojmali go i zawlekli zapewne do więzienia.
Zatem przechodzę na konspiracyjny szept. Kto zabrał Reksia i dokąd?
No, strażnicy, rewolucjoniści pojmali go i zawlekli zapewne do więzienia.
Do więzienia? Zaraz, a co to w ogóle jest za miejsce? No ta tu grota.
A to? No przecież miejskie wysypisko odpadów.
Miejskie? U mnie w piwnicy? O jakie miasto tu chodzi?
No oczywiście, Pokopane. Stolicę przewspaniałej Republiki Batatowej Rio Kretos. Co pan nie tutejszy?
No, nie tutejszy najwyraźniej.
A, turysta, trzeba było od razu. Nieczęsto ostatnio tu bywają turyści. Nasz burmistrz panicznie boi się szczurzych szpiegów. Ciężko dostać papiery.
Powie mi pan, gdzie jest to więzienie? Muszę uwolnić przyjaciela i szybko skończyć z turystyką.
No ba, nawet dam panu mapę miasta. Proszę, jesteśmy tu, a więzienie jest tu.
O, dziękuję panu, panie Alfredo.
A ja panu. Porozmawiać ze strażnikami więzienia.
No to chyba tu. Odlepiam. O!
O, śrubka. Ale pazurem jej nijak nie wydłubię. Szukam przyjaciela, który ponoć został tu uwięziony.
Przyjaciela? Pan jest znajomym jakiegoś więźnia?
Przyjaciele więźniów są zazwyczaj podejrzani i szybko do nich dołączają.
Nie, no takim bardziej znajomym. Zresztą Reksio to nie żaden szpieg, został uwięziony przypadkowo.
Przypadki nigdy nie są przypadkowe, ale nie mi to rozsądzać.
A komu?
Jak to komu? Towarzyszowi burmistrzowi oczywiście. On jest najwyższym sędzią, skarbnicą mądrości i naszym promyczkiem.
No, w takim razie muszę z nim pomówić.
<laughs> Pomówić? <laughs> Z burmistrzem? Ha, śmiało!
A gdzie go znajdę?
Zapewne w jego siedzibie. Zaznaczę panu nawet na mapie, proszę. Au revoir, czyli do zobaczenia.
Powiedział au revoir.
Wcale tak nie powiedziałem. Powiedziałem au revoir.
Powiedział au revoir.
Wcale tak nie powiedziałem.
Dostać się na audiencję u burmistrza. Reksio i Miasto Sekretów. Wersja demonstracyjna. Wyjdź z gry. Czy na pewno chcesz? Tak.